Toksyna botulinowa tak naprawdę, jeżeli chodzi o początki, to było stosowana w medycynie, na przykład w okulistyce, do leczenia zeza. Toksyna jest lekiem, więc jakby w medycynie jest, dokładnie nie wiem, nie chcę podawać liczby, ale około trzydziestu wskazań w neurologii, czyli leczenie bólu, leczenie migren, leczenie spastyczności mięśni, dystonii.
Słyszałam, że szczękościsk na przykład, czy też zgrzytanie zębami, to się jakoś nazywa bruksizm.
Tak, to chodzi bardziej, no to jest taki skomp-, taki bardziej złożony temat stomatologiczny, akurat tutaj też jestem stomatologiem, więc ten temat znam.
Może. Mhm.
Myślę, że co trzecia osoba ma problem z zaciskaniem, ścieraniem zębów. Takie mamy czasy. Żyjemy trochę takie, w takim napięciu, śpieszymy się, więc ten kompensujemy sobie troszeczkę te emocje i stres, zaciskając te zęby.
Mm. Mm.
I przede wszystkim migreny. Przeważnie się zajmują tym neurolodzy.
A jak, jak wykonuje się takie, na przykład choruje na migrenę, moja mama choruje na migrenę i jak toksyna botulinowa może pomóc?
Mhm.
Co się robi dokładnie? Gdzie się ją wstrzykuje?
Jak stosujemy toksynę botulinową na czoło, plus e, żwacz na przykład i mięsień skroniowy, który jest tutaj przy, no, na skroni.
Mhm.
Tutaj jest też, on bardzo mocno pracuje, ponieważ bierze udział w zaciskaniu zębów i często jest napięty i przerośnięty. I tylko relaksacja tych okolic powoduje zmniejszenie uczucia bólu i takiego mm, napięcia.